Siemanko. No chodź, chodź. Ej, bo się stresuję, jak tu patrzysz. Stresujesz mnie. Siemanko. I mnie stresujesz. Hejka, hejka. Siema, siema. No, mi się pierwszy pokazałeś, no. Dobrze, spoko, Kaju. To fajnie. Fajnie, że jesteś. Już skończyłeś u siebie? Nie daję moderatorów ogólnie. Dziękuję. Boróweczkiem. Jak coś. Pozdrawiam, pozdrawiam. A, w ogóle, bo ja sobie kolczyki dzisiaj zrobiłam, mówiłam, co mnie się działo. Zrobiłam sobie uszy. No. Wreszcie mając osiemnaście lat se uszy przebiłam. Lepiej późno niż wcale. Dziękuję. Do końca lipca? osiem ka, dziewięć ka, no do końca wakacji dziesięć ka. Byłoby, żeby było osiem ka do końca lipca? Potem dwa tysiące, nie wiem, czy się uda. Do końca wakacji. Było trzydzieści pięć osób. Ja byłam już, teraz też jestem jeszcze, ale no. Pozdrawiam.
No to może byłam w Jastarni i to mówiłam już, że byłam w Jastarni. Piszcie jakieś komentarze, bo jest sporo osób, mało komentarzy. Git w sumie. Dziękuję, Adrian. Pozdrawiam. O Jezu, pięćdziesiąt osiem osób. Ja... Co się w ogóle dzieje? pięćdziesiąt osiem osób. pięćdziesiąt osiem. No pozdrawiam, misia, pozdrawiam. Mieszkam w Krakowie. No sporo osób. Lubię frytki. No pozdrawiam cię, misia. Pozdrawiam typiara. Pozdrawiam Daniel Pałka. Czy tam Palka? Pałka. Mm. Wish you good publication. Że dobre publikacje, że ci się, tobie się podobają, tak? O Jezu, sto trzy osoby. Kaju, co tu się dzieje w ogóle? Mi sto trzy osoby. Moje marzenie teraz zdać maturę. Ej, ale Kaju, patrz, ile osób jest. Hejka, hejka, było sto trzy osoby, no. Elo. Ho, ho. Maroko. Tu mam wypierdalać. Jak ci coś nie podoba, to sam wyjdź po prostu z live'a i tyle. Tutaj nikt na siłę nie trzyma.
Mm. A jest czat? Jest czat, czy nie ma czatu? Jest czat, czy nie ma czatu? Halo. Nie ma czatu, a tyle osób. Jeju. Ech. No właśnie tyle osób, ja to i tak już teraz muszę to skończyć.